Waiting for something great to come my way. Patiently longing for the brighter days.
To jest wielka uroczystość i to jest wielkie święto dla miasta. Beskid, jak już mówiłem na filmie, jest bardzo cennym naszym dzieckiem. Tworzy historię tego miasta.
Dzisiaj spotykamy się kolejny raz na takiej gali już oficjalnej z władzami Polskiego Związku Piłki Nożnej, z władz-, z władzami samorządowymi. No i cieszę się, że jesteśmy tutaj wszyscy razem.
Drodzy, wiem, że patrzymy często jako ludzie na tabelę. Czy trzy punkty przyszły, nie przyszły, remis, a może się przejdzie, a może wyżej. Macie marzenia swoje. I to jest wspaniałe. Ale dla mnie osobiście ważniejsze jest to, że pracujecie z młodzieżą, z dzieciakami. Jest ogromna depresja wśród dzieciaków. Nie wierzę, nie wierzę, nie powiecie mi tego, że wśród dzieciaków, które grają w tym klubie, macie problemy z depresją. Wiem, że wielu łobuziaków wyprowadziliście na ludzi. I sami o tym dobrze wiecie, że dzięki temu, że pozytywna jest adrenalina, że mają cel, że muszą grupowo razem do czegoś dochodzić, potrafią później funkcjonować w życiu. I za to z całego serca wam dziękuję.
We ride till the morning. Just watch me keep soaring up. We can rise when the storming. Just watch me keep soaring up.
Święty Jan Paweł drugi powiedział, człowiek jest wielki nie przez to, co ma, nie przez to, kim jest, ale przez to, czym potrafi się dzielić z drugim człowiekiem. Jestem przekonany, że tą maksymą kierowali się ludzie, którzy tworzyli, tworzą, będą tworzyli piękną historię Beskidu Skoczów. Panie burmistrzu, naprawdę serdeczne, Bóg zapłać za wszystko, jak to mówię. Gdyby nie samorządowcy, nie byłoby piłki na Śląsku. Naprawdę dziękuję i warto, warto inwestować te dzieci w szkole dzieci młodzieży, bo ja mówię, więcej dzieci na boiskach, mniej kiedyś w gabinetach lekarskich, a to na pewno jest tańsze szkolenie na boisku niż kiedyś leczenie ludzi. I na koniec, drodzy działacze, słyszałem sto dziewięćdziesiąt cztery dzieciaki masz, Tomek. Życzę tego szkolenia, wytrwałości, bo to jest najważniejsze. Zatrzymania dzieci między piętnastym a osiemnastym rokiem to jest naprawdę bardzo, bardzo trudno. Bo wiesz co dla ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich działaczy piłkarskich, najpiękniejszą zapłatą jest śmiech tych dzieci. Gdy oni się śmieją, jesteśmy lepsi. A jak to mówił Janusz Korczak, gdy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.